Siemaneczko ludzie, z tej strony Flp. Witam was w dzisiejszym shorcie. Jak widać, Sysia jest na schodach. Tutaj Orenik się nam dzisiaj nigdzie nie chowa. Też sobie na schodkę siedzi. Plajcik sobie też tutaj siedzi. Gdzie macie piłkę? O, tu jest piłeczka. O, to weźmiemy piłeczkę i rzucimy kotom. Koty, koty, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Kto ma piłeczkę? Ja mam piłeczkę. I pyk, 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 pyk. Sysia i Placik się zainteresowały. Powali. Jak to woli. Zainteresowały, wali. O, to już była walka. I co? Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Miłego wieczoru życzę. I do jutra. Czas zostaw suba.